Cześć! W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób możesz wyeksportować rysunki 2D i 3D obiektów stworzonych w projekcie Tilelook, tak aby móc udostępnić je architektom korzystającym z programów w innych środowiskach, takich jak AutoCAD, SketchUp, Revit i tym podobne. W tym celu kliknij w ikonę z napisem CAD na pasku narzędzi. Następnie wskaż, gdzie mają zostać zapisane pliki. Dobrym nawykiem jest tworzenie nowych folderów, ponieważ ilość wygenerowanych plików może być duża. Po chwili pliki zostaną zapisane i otworzy się folder, w którym się zawierają. Dla każdej utworzonej powierzchni wygenerują się dwa pliki. Jeden o rozszerzeniu PNG, drugi o rozszerzeniu DXF, który obsługuje oprogramowanie CAD. Oprócz tego możesz wyeksportować projekt w formie obiektów 3D. Aby to zrobić, kliknij w ikonę ze skrótem SKP na pasku narzędzi. Dzięki temu będziesz mógł zapisać obiekty w formacie SketchUp. SketchUp to jeden z najbardziej popularnych programów do modelowania obiektów 3D na świecie. Wybierz, gdzie chcesz zapisać plik oraz ustal jego typ. Ten proces może chwilę potrwać. Czas zależy od możliwości obliczeniowych Twojego komputera oraz złożoności eksportowanego projektu. Po zakończeniu procesu możesz otworzyć plik w programie SketchUp i dalej kontynuować swoją pracę. Tilelook umożliwia także korzystanie z gotowych obiektów 3D, które możesz zaimportować po kliknięciu w plik na pasku zadań, a następnie importuj pomieszczenie 3D. W kolejnym kroku wskaż, gdzie znajduje się plik, który chcesz zaimportować i kliknij przycisk Import. Ukaże się okno, na którym będziesz mógł obrócić wybrany obiekt, a w dalszym etapie zmienić jego wymiary. Kiedy przejdziesz przez wszystkie wymagane kroki, pomieszczenie zostanie zaimportowane do programu Tilelook i będziesz mógł wykorzystać je w swoim projekcie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.